Typowy dzień w fabryce Playtime. Wszystkie zabawki Huggy Wuggy rodzą się tutaj, na tej linii montażowej. Ale zanim staną się dorosłymi potworami, muszą skończyć szkołę, w której nauczą się, jak właściwie straszyć ludzi. Och, gdzie ja jestem? Wszystko jest takie niezwykłe. Jestem głodny. Gdzie jest stołówka? To jest jedzenie? Obiad może poczekać. Najpierw musisz wykonać zadanie. Mommy Long Legs, to niesprawiedliwe! Jak mam się uczyć na głodniaka? Tematem dzisiejszej lekcji jest, jak złapać osobę w ograniczonej przestrzeni. Każdy szanujący się potwór powinien to wiedzieć. Dzień dobry, Mommy Long Legs. Przepraszam za spóźnienie. Kissy Missy, z taką prędkością nie złapiesz nikogo nawet w windzie. Nie chcę wykonywać tego zadania. Swoją drogą, jak mogłem wcześniej nie zauważyć, że Kissy Missy jest taka piękna? Może ma nową fryzurę? <gasps> Ona patrzy prosto na mnie. Uspokój się, Huggy, staraj się nie wyglądać głupio. Uśmiechnij się. Nie, nie. Może mam coś w zębach? Hej, Huggy, fajne rękawiczki. Cześć, dziękuję. Au. Huggy, przestań rozmawiać. Powiedz nam, jak złapać osobę, jeśli zamiast tego wejdzie do pokoju. Czekam. Mm, ja? Cóż, może trzeba się gdzieś schować, a potem nagle wyskoczyć. Czy komuś już spodobało się moje nowe zdjęcie? Minęło już pięć minut. Zobaczmy. Hmm, co to za dziwny dźwięk w szafie? To znowu kot? <gasps> Może tam było otwarte wejście do Narni? Mam cię! A, mami! Z takim planem, Huggy, na pewno nikogo nie złapiesz. Nawet nie zauważyłeś, jak wpadłeś w pułapkę. Już po tobie, ty żałosny człowieku! Hej, gdzie idziesz? Co ty robisz? Otwieraj! To wbrew zasadom! Niech mnie ktoś wypuści! Boję się ciemności! Pomocy! Widzę, że nie przygotowałeś się, Huggy. Prawdziwy potwór zawsze z wyprzedzeniem rozważa wszystkie możliwe opcje. Powtarzam więc pytanie. Jak najlepiej złapać kogoś, kto wejdzie do pokoju? Już wiem, Mommy Long Legs. Proszę, daj mi drugą szansę. Jestem taka zmęczona, posiedzę sobie na krześle. Aha, i oto jestem. Twój najgorszy koszmar. Nadal się nie nauczyłeś, Huggy. Musisz mocno chwycić ofiarę, żeby nie mogła się poruszyć. Zwiększmy poziom trudności. A, a masz, potworze! Hej! Au! To boli! Moja ręka! Pomocy! O, chyba potrzebuję lekarza. Co jest z tymi ludźmi? W ogóle ich nie rozumiem. Ludzie dwa, Huggy zero. Bez praktyki nie będzie efektów. Najwyraźniej nie jesteś jeszcze gotowy do łapania ludzi. Może ktoś jeszcze chce odpowiedzieć? Mommy Long Legs, pozwól mi odpowiedzieć. Ups, mam nieprzeczytaną wiadomość. Och, dziewczyny wzywają mnie do parku rozrywki. Muszę się przebrać. Co mam założyć? Chyba mam pomysł. Nowa sukienko, to twój moment. Moi przyjaciele na pewno będą ci zazdrościć. Raczej do nich nie dotrzesz. Święta karuzela. Bardzo dobrze, Kissy. Bardzo kreatywnie. Zasługujesz na najwyższą ocenę. Tak to się robi, Huggy. Ale nasz Huggy nie chodzi teraz do szkoły. Myśli tylko o zaproszeniu Kissy na randkę. O, liścik? Co mi napisał? Spotkajmy się jutro na huśtawce. Wow, jakie to nieoczekiwane. Chyba coś pisze. Jak na razie dobrze. A może nie powinienem tego robić?
Nie, lepiej się ogarnę. Co tam jest? Zgodziła się! Hurra! Czy ja śnię, czy co? Do jutra, Huggy. On jest taki śmieszny. Ach, te młode potwory. Zawsze mają głowy w chmurach zamiast się uczyć. Tak się cieszę, że chcę tańczyć! Przed nami randka z Kissy. Nie muszę już łapać ludzi w pojedynkę. Od teraz zrobimy to razem. Świetnie, pozostało tylko wybrać strój i będę niesamowity. Może ta kurtka? Nie, zbyt pstrokata. Nie jestem jakimś klaunem, tylko poważnym potworem. Kostium smoka? To dobry wybór na imprezę. Ale nie na randkę. Co jeszcze mam? Gigapizza? Nie, może Kissy nie toleruje laktozy. Sukienka czarownicy? <laughs> Jak to się w ogóle tu dostało? O, mam genialny pomysł. Wygląda na to, że podoba jej się mój strój. Hej, Kissy, dzięki, że przyszłaś. Hej, Huggy, piękny kapelusz. Skocz na huśtawkę, pohuśtamy się. Chętnie. Dobrze, gdy jest ktoś, kto nie tylko podziela twoje zainteresowania, ale też rozrywki. Huggy i Kissy tak dobrze się ze sobą czują, że są gotowi siedzieć na tej huśtawce przez całą wieczność. Nic nie zepsuje tej idealnej randki. Wow, to Huggy Wuggy, zagrajmy! Nie, nie, nie teraz. Idź się bawić gdzie indziej, dziewczynko. Jestem bardzo zajęty. Nie zwracaj uwagi, Kissy. Pohuśtajmy się jeszcze trochę. Ci fani są tacy irytujący. Obraziłeś mnie. A masz! Możesz sobie wziąć tę piłkę. To absurd. Śmieszna piłka. Pokażę ci, dlaczego Huggy Wuggy nie powinien się denerwować. Właśnie tak. Nikomu to teraz nie zaszkodzi. Kissy, to dla ciebie. A, dziękuję. To takie miłe. Jak słodko. Wygląda na to, że nic nie powstrzyma miłości Huggy'ego i Kissy. Huggy, Kissy, zgadzacie się być nierozłączni do końca swoich dni? Razem straszyć ludzi, biegać za nimi i chować się w szafach? Tak! Huggy? Tak! W takim razie ogłaszam was mężem i żoną. Jesteś najsłodszym potworem, jakiego w życiu widziałem. Kocham cię! Ja też cię kocham. A teraz rzuć bukiet. Raz, dwa, trzy! Hurra! Kto go złapie? A, zapomniałem, że nie mamy gości. A, racja, nikt nie lubi potworów. Strach! Strach! Wiele lat później Huggy i Kissy nadal są razem. Teraz spędzają wieczory oglądając horrory i wspominając swoją młodość. Och, jaki straszny film! Aż mi ciśnienie podskoczyło. Fabuła jest straszna. Co za horror! O, tam jest szkielet. Widzisz go? Chyba jestem za stary na takie filmy. O rany, szkielet żyje! Dobra, chodźmy spać. Jutro mamy ciężki dzień. Musimy się wyspać. Dobranoc, kochanie. Dobranoc, moje bezzębne straszydło.
Pod koniec swojego życia wszystkie postacie Poppy Playtime wracają do fabryki, aby zostały przerobione na nowe zabawki. Cóż, to nasz czas, misiaczku. Żegnaj, Hugster. Kocham cię. Ja też cię kocham, moja straszna ślicznotko. To było życie, o jakim mógł marzyć każdy potwór. Było dużo strachu i przerażenia dla ludzi i zabawy dla Huggy'ego i Kissy. Do zobaczenia! I tak zaczęła się kolejna historia nowego Huggy Wuggy. Co my tu mamy? Chyba trzeba zabrać to pudełko do sklepu. Kolejna partia zabawek Poppy Playtime. Dzieciaki to pokochają. O, co to jest? Wow, prawdziwy Huggy Wuggy! Jak się tu dostał? Ale ze mnie szczęściarz. Teraz mam własną zabawkę. Usiądź obok mnie, futrzaku. Mogę zebrać więcej kasy. Na pewno zwrócisz na siebie uwagę bogatych ludzi. Mam co do ciebie dobre przeczucia. Pani Miller i jej córka Steffi są miliarderkami. Mamo, dokąd idziemy? To niespodzianka, więc zamknij oczy. Uwielbiam niespodzianki. Czy to sklep ze słodyczami? Kino? Disneyland? Jesteśmy! Tada! Co? Nic nie widzę. Zapomniałaś otworzyć oczy. Wow, to jest sklep Huggy Wuggy. Wszystko jest tu jak Huggy. Zabawki, manekin, nawet sprzedawca. Czy to na pewno nie sen? Z taką chłodziarką nigdy nie zapomnę pić wystarczająco dużo wody. Jest tu też pociąg Poppy Playtime. O, co to jest? Wow, jaka urocza zabawka! Jestem Steffi, miło mi cię poznać. Nie trudno zgadnąć, kto jest jej ulubioną postacią. Nie mogę uwierzyć, że to Huggy naturalnej wielkości. Przybij piątkę. O, nie sięgam, jest za wysoko. Ale nie poddam się tak łatwo. Muszę coś zrobić. Hej, użyj tego cudownego plecaka z gry. Tak, to jest genialne. Teraz Huggy nigdzie ode mnie nie pójdzie. Przygotuj się, teraz zagramy w łapki. Trzymaj! Ha! Super! Mamo, nie wiem, której zabawki chcę więcej, tej czy tamtej. Mogę wziąć obie? Proszę! Perełko, ten sklep jest teraz cały twój. Moje marzenie się spełniło? Jason, możesz dać mi koronę? Chcę ukoronować nową właścicielkę sklepu. Jasne, proszę. Jesteś teraz odpowiedzialna za to miejsce. Jestem najszczęśliwszą nastolatką na świecie. Cieszę się, że jesteś zadowolona. Chodźmy to uczcić lodami. Dasz mi proszę pieniądze? Tak mi przykro z powodu tego biedaka, ale nie mam gotówki. Mam nadzieję, że przynajmniej trochę mu pomogę. To diamentowa mini korona? Dzięki, uratowałaś mnie od głodu. Karmelku, co tak długo? Wsiadaj do auta. Już idę. O, gdzie on poszedł? Nie wolno zostawiać zabawek bez opieki. Pospiesz się, czekamy na ciebie i nie zapomnij umyć tego niebieskiego potwora, proszę. Na, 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 mam nowego przyjaciela. O, naprawdę okropnie śmierdzisz. Ale naprawię to. Witamy w salonie piękności u Steffi. Umyję cię drogim szamponem, potem użyję specjalnej odżywki i żelu pod prysznic o zapachu kokosa.
Twoje futro będzie miękkie jak jedwab. Pierwsze tak długie mycie musi być miłe, co? O, wiem, co jeszcze może ci się spodobać. Kula do kąpieli! Bogata Stefi nie była leniwa i zrobiła swojemu nowemu pluszakowi prawdziwy zabieg spa. Umyjmy dokładnie twarz. Co to jest? Potrzebujesz szczoteczki do zębów. Dzieci, nie zapomnijcie umyć zębów. To pasta do zębów z kawałkami diamentów, więc teraz będziesz mieć lśniący hollywoodzki uśmiech. Kąpiel się skończyła, teraz się wysuszymy. Mój nowy przyjaciel Huggy Wuggy mieszkał z biednym kumplem. Teraz ja się nim opiekuję i jesteśmy jego rodziną. Wow! Zrobię mu fantazyjną fryzurę. Potem na pewno się uśmiechnie. O, kolego, boli cię kolano? Nie martw się, doktor Stefi się tobą zajmie. Tylko leż i się nie ruszaj. Czas na operację. Zacznijmy od znieczulenia. Nie boisz się zastrzyków? Muszę zaszyć ranę. O, musiałeś mieć ciężkie życie, mój przyjacielu. Dziękuję. Stefi wykonuje całkiem niezłą pracę jako chirurg. Kto wie, może w przyszłości będzie ratować nie tylko życie zabawek. O, potrzebuję mini bandaży. Proszę, pani Stefi. Daj mi je już. To ostatni szlif. Mam nadzieję, że noga już cię nie boli. Uff, daj mi wody. Dziękuję. Dlaczego kładziesz mi to na oczy? Zmierzę mu temperaturę na wypadek, gdyby po operacji wzrosła. W każdym razie przepisuję mu odpoczynek w łóżku. Słodkich snów, mój przyjacielu. O nie, temperatura rośnie. Co się dzieje z Hugim? Im większa poduszka finansowa, tym słodsze sny. Dzień dobry, Huggy Wuggy. Huggy? Gdzie mógł pójść? Będziemy musieli zatrudnić detektywów. Cześć, jak spałaś? Co? Dlaczego w moim pokoju jest duży Huggy i gdzie się podziała zabawka? Zaopiekowałaś się mną i wyleczyłaś mnie, żebym mógł przybrać moją prawdziwą postać. Więc ty nim jesteś? Siadaj, muszę się upewnić, że jesteś zdrowy. Jak chcesz. Trzymaj termometr, muszę znowu zmierzyć ci temperaturę. Dobrze, skoro uważasz, że to konieczne. No, sprawdźmy teraz twój refleks. Ała! Co jeszcze robią lekarze? Racja. Au, ała, możesz przestać? Proszę. No, refleks jest w porządku. A teraz rób, co mówię. Oddychaj, nie oddychaj, oddychaj. Hmm, co za dziwne odgłosy. A, więc jesteś po prostu głodny, prawda? Tak. Teraz cię nakarmię. O, Antoni, jesteś w samą porę. Dziękuję. Widzę, że jesteś bardzo głodna. Smacznego. Uff, śniadanie podano. Jej! Kiedy byłem biedny, nie mogłem marzyć o takim jedzeniu. Możesz jeść wszystko, co widzisz. Wow, ale apetyt. Musiałeś być taki głodny. Mam nadzieję, że Stefi już się obudziła. Co to za dziwny dźwięk? Może tam ćwiczy? Pójdę to sprawdzić. Dziękuję, wszystko było bardzo dobre. O nie, tylko nie to. Jak mam to wszystko wytłumaczyć mamie? Nic nie rozumiem.
Co tu robisz? To mój przyjaciel Huggy. O, więc jednak umyłaś zabawkę. Brawo, teraz wygląda o wiele lepiej. Jesteś taka odpowiedzialna. A co to ma znaczyć? Co się stało z miską? Wygląda, jakby ktoś ją ugryzł. Wytłumacz się. Rosnące ciało ma potężny apetyt. Cóż, idę do sklepu. Do zobaczenia! Nasi kucharze robią tak mało jedzenia? Nie rozumiem, jak ona może to jeść. Doskonała pogoda na dzisiejszy spacer, prawda? Hej, nie wyrastaj tutaj! Co jeśli przechodnie cię zobaczą i się przestraszą? Obiecuję, że nikogo nie straszę celowo. A! Wow! <laughs> Haha! Ogromny i przerażający Huggy boi się małego Juliana. O, o, poczekaj chwilę. Pomocy! Dobra, kurczaku, schowaj się do plecaka. Ty i ja musimy iść do pracy. Jak miło jest wejść do sklepu i wiedzieć, że wszystko jest twoje. Na pewno czeka mnie owocny dzień. O, zapomniałam o koronie Huggy'ego. To nic, jestem gotowa do sprzedaży. Hej, mogłeś pierwszy wydostać się z tego plecaka. Podarłeś to. Nie pomyślałem, przepraszam. Wow, moja twarz jest tu wszędzie. Na lodówce, na plakatach, na torebkach. Wszędzie wyglądam tak słodko. Są nawet zabawki, które wyglądają jak ja. Nigdy nie sądziłem, że będę tak popularny. O, o, jest nasz pierwszy klient. Chowaj się. Dobra, będę udawał manekina. Dzień dobry. Cześć, witam w moim sklepie Huggy Wuggy. Chodź, nie krępuj się. Mamy gadżety z postaciami Poppy Playtime na każdy gust. Masz może pluszową zabawkę? Jest nawet Kissy Missy. Zobacz, jaka jest słodka. Nie, chcę słuchawki. O, widziałem tu jakieś. Powinniśmy pomóc Steffi. Nie jestem pewna, czy mamy coś takiego. Czy to zadziała? Potwór Huggy Wuggy! Nie podobał jej się kolor? Odstraszysz wszystkich klientów. Ale chciałem dobrze. Nie martw się, mam pomysł. Może w ten sposób nie będą się ciebie bać. Tak, teraz jesteśmy kolegami. Wow, jakie fajne miejsce! Witamy w sklepie, który powstał na moją cześć. A, to jest wypisz wymaluj Huggy Wuggy! Wow, ale słuchawki! Zamierzam tu wydać wszystkie moje pieniądze. Mogę w czymś pomóc? Zrobimy razem selfie? Wszyscy będą mi zazdrościć. Chodźcie! Ja też chcę! I ja! Nie zapomnijcie o mnie! Cheers! Tak, w końcu mam zdjęcie z moim idolem. Panie, jeśli czegoś potrzebujecie, kasa jest tam. Chcę kupić Kissy Missy. Już! Dzięki za zakupy. Do zobaczenia. Reszta dla ciebie. Wrócę jutro. Proszę, to powinno wystarczyć. Uff, nie spodziewałem się takiego szumu. Jestem nawet trochę zmęczony. Odpocznij, zasłużyłeś na to. I wykonałeś świetną robotę. Zdobyłeś nagrodę i tytuł pracownika miesiąca. To się nazywa marketing. Niech stanie na swoim honorowym miejscu. O, nowa klientka.
Wygląda tu naprawdę fajnie. O, cześć, Huggy. Hej, mogę ci w czymś pomóc? Mamy ogromny wybór różnych rzeczy z moim zdjęciem. Nie, nie interesuje mnie to. Wszyscy mnie lubią. O, dokładnie tego chcę. Jaka piękna zabawka Mommy Long Legs. Nawet z huśtawką. Chcę to kupić. Naprawdę? Co się tam dzieje? To zła zabawka. Wybierz coś innego. Stary, co ty robisz? Gdzie jest mami? Mm, kupuję ten plecak. Świetny wybór. Możesz go wziąć. Chyba chcesz zagrać w łapki z Huggym, prawda? W końcu ona też go polubiła. Ja też się tak z nim bawiłam. To były czasy. Hej, co robisz? Chciałeś, żebym bawiła się z tobą zamiast z mami? No to zagrajmy. Nie tak łatwo mnie trafić. Nie doceniasz mnie. Hej, uważaj! To przesada. Ach, widzę światło na końcu tunelu. Mam ładne włosy i mam jeszcze chwilę czasu. Ten czarny napój jest taki orzeźwiający. Hej, pokażesz mi stołówkę? Inwazja obcych! Ratujcie się! O, kujony! Zobacz, jacy są smakowici. Wybacz, Steffi, to moja chwila sławy. Sprawa jest niezwykle ważna. Jak wyglądam? Pobiegła tam. Tablica interaktywna? Mądra mina. Nauka może być przerażająca. Będę szukać dalej. Prawie mnie znalazł. Kurs przetrwania od rana. Zbliżają się niebieskie łapy. Zostanę na chwilę przy książkach. Zwierzę wysłało szpiega. Na Kissy Missy! Biolog odwrócił jego uwagę. Szybko zabarykadujmy się. Długo go nie utrzymam. Więc pasują do szminki. Myślę, że wystarczy twoich psikusów, Niki. To wcale nie jest śmieszne. Nie ma czasu na kłótnie. Huggy Wuggy nas szuka. Nie stójcie tak, chowajcie się! Jestem za ładna, by być jego obiadem. Jorge, przesuń się, to nagły wypadek. Drzwi nadal są? Brak tu kryjówek. Nie ma innego wyjścia. Będę musiała przypodobać się wrogowi. Ps, teren czysty? Chyba go nie ma. O, o, Alina, nie grzechotaj kośćmi. Przypomina mi ludzkie kroki. Nie za późno, ale z opóźnieniem. Dzień dobry. Czas na pierwiastki. Kto kopie drzwi? Pan Rogers? Jest pan naszym bohaterem. Karolina, anuluj kamuflaż. Oświećcie mnie, co robicie, młode panie? Bałam się, że strawił pana ten ogromny brzuch. Bronimy szkoły przed potworem. Oddaj mu rękę. Tak, racja. Cieszę się, że pana widzę. Bestia chciała mnie zjeść w stołówce. Czy mogę prosić o chwilę uwagi? Spokojnie, zajmijcie miejsca. Bez paniki wysłucham wszystkich. Karolina? Słuchamy pana! Cóż, chcę się dzisiaj podzielić z wami nową wiadomością. Niestety nie młodnieję z wiekiem, dlatego dziś podjąłem decyzję o przejściu na emeryturę.
Mówi tak fascynująco. Zaczekajcie, nasz ukochany nauczyciel nas opuszcza? Nie denerwujcie się przedwcześnie. Będziecie mieć nowego, młodszego nauczyciela. Ale nasz białobrodu guru jest nie do pokonania. Wzywa mnie relaks. Poznajcie mojego zastępcę. Witamy! Mówcie do mnie, Huggy. Powtórzmy tabliczkę mnożenia, co? W nogi! Wygląda na to, że kosmita zna moją taktykę. Dobry futrzak, poczekajcie na mnie! Idź, zobacz, jesteś najodważniejsza. Czuję, że Karolina poradzi sobie lepiej. Chcecie złożyć ze mnie ofiarę? Pozdrów potwora. Módlmy się za nią. Ciemno jak w koszmarach. Cóż, kolego, nie zawiedź mnie. Takich horrorów nie miałam nawet w koszmarach. Zobaczmy. Musiał się gdzieś schować albo urządzić gniazdo pod parkietem i śpi do góry nogami. Co tu robisz, syrenia głowo? Pomocy! Nic nie widzę! Dorwę pana za to, pani Łagi. Witamy na lekcji. A, precz z tą edukacją. W którą stronę mam iść? Pułapki są wszędzie. A to ślepy zaułek. Nie, to zbyt oczywiste. Kolejna pułapka. Co mam wybrać? Nie mogę tracić czasu na myślenie. Poddaj się, jestem uzbrojona. Podejrzanie cicho. Lecę! A więc tu jesteś. Muszę zmyć te zwierzęce uściski. Zostań tu, kędzierzawy. Zadbałaś o to. Wróg jest na razie unieruchomiony. Czy już zawsze będę uciekać? Dzięki za znak, przeznaczenie. Muszę szybko pozbyć się potwora. Nie da się tego przeczytać nawet w rok. Auć! Mam drzazgę! Dzisiaj wyraźnie nie jest mój dzień. Jak mnie znalazłaś? To bardzo boli, jakby palec był przerzuty. Zostałam zarażona tym niebieskim pasożytem. Pomocy! To szybko postępuje. Nie jedz mojej twarzy. Przytulisz Huggy'ego nauczyciela? W twoich snach. Kumasz? Łapki w klasie? Podoba mi się ta szkoła. Zdejmę ten uśmieszek z twojej twarzy. W fabryce nie było takiej zabawy. Uderzyły Huggy'ego w epicentrum charyzmy. Dziękuję, że mnie uratowałaś. Łapy z daleka, bestio. Szybko zapomniałaś o przyjaźni. Hej, złe oceny ranią nie tylko poczucie własnej wartości. Wygląd to nie wszystko. Gdzie jestem? Lepiej zacznij test. Co za sen. Więc nie byłaś moją wizją? Jak twój przerażający brat. Ja też nie lubię matmy, ale to?
Mhm.
Cóż, czas minął, daj kartkę. Proszę.
Twoje pismo mówi, że będziesz lekarką, Niki. Widziałyście przerażenie w oczach Karoliny? Nie miałem pojęcia, że bycie nauczycielem jest takie fajne. Narysuj dla nas trójkąt, Alina. Chwileczkę. Mam nadzieję, że pamięć mnie nie zawiedzie. Zgadza się? Co wy tu robiłyście przede mną? Wstyd mi.
Mhm.
Słyszeliście? I Q całej ulicy się obniżyło. Mały błąd, zdarza się każdemu. Wow, od razu jedynka? Mogłam zrobić dodatkowe zadanie.
Mm.
Co za wstyd. Nowe metody, nieuku. Zgadza się, niech wszyscy zobaczą, jakim jest geniuszem. Ups. Coś się panu nie pomyliło?
Mm. Mm.
Najszybsza karma w akcji. A to za zachowanie. To niesprawiedliwe.
Mm.
Napiszemy powtórkę. Dobra, ale mam jeden warunek. Oczywiście nas przestraszysz. Jak możecie tak myśleć? Chociaż... Futrzak uwielbia efekty specjalne. Ugh, może ten dym jest toksyczny. Hej dziewczyny, zobaczmy, czy jest wiadomość. Aha, ten starożytny gadżet nam pomoże. Różowa kaseta? Chyba gotowe. Obejrzyjmy. Witajcie na mojej wyprawie, dziewczyny. Waszym zadaniem jest odnalezienie szafy ze skrytką i otwarcie zamka szyfrowego. Powodzenia! Wcześniej byłyśmy świetnymi uczennicami. Chwyćmy nasze miotacze i pokażmy temu niebieskiemu snobowi, co potrafimy. Skarb niebieskiego potwora może być wszędzie. Warto zwiększyć szanse na sukces dzięki świetnemu urządzeniu. Nawet bestia nie umknie niezauważona. Cóż, światło U V działa. Mój pierwszy dowód! Dziewczyny, musicie to zobaczyć! Podpowiedź od Łagiego. Dalej, nie czekajcie! Skrzynka nie wytrzyma! Wow, sekretne drzwi jak w filmach! Zbudował to łapami? Jej! Jesteśmy bliżej powtórki! Wygląda na to, że jesteśmy na dobrej drodze. Jesteśmy fajnymi detektywami! Nie zostawiajcie mnie samej! Mam wrażenie, że zamek się zamyka, ale dla pewności... Bingo! Zobaczcie moje znalezisko! Ence pęce, w której ręce Huggy Wuggy to niezły bęcwał. Coś się dzieje? Pomyliłaś hasło. A jeśli nas ukarze? Spróbujmy jeszcze raz. Myślę, że są trzy próby, więc pomyśl jeszcze raz. Poszukajmy kolorowego pociągu. Hmm. Spójrzcie na szafki. Taka jest właściwa kolejność kolorów. Alina, no co ty? Ostatnia szansa. I różowy. I co? Drzwi się trochę otworzyły. Misja prawie zakończona. Zobaczmy, czy ta niespodzianka będzie dla nich przyjemna. Chcecie się zabawić z mami? Obcy przejęli uczelnię! Prezent okazał się sukcesem. Naiwniary. <laughs> Piątka, partnerko. Potrzebujemy profesjonalnej ochrony na poziomie osiemdziesiąt. Nie chcę przeszkadzać mu w odpoczynku, ale przynajmniej zróbmy wideokonferencję.
Mam nadzieję, że nie przeżuli kabli. Witajcie, kochane. Tak się cieszę, że was widzę. Zapomniałyście, czego się uczyłyście? Nowy nauczyciel nas przeraża. Cały czas nas stresuje. I ma okropną kumpelkę. Pan Wuggy po prostu próbuje być na tej samej fali z młodymi. Takie są trendy współczesnej edukacji. Dzięki, ale obeszłoby się bez fal. Niech pan nas ratuje. Nie jest dobrze. W panice młodzież niczego się nie nauczy. Dobra, cierpliwości, już jadę. Miejmy nadzieję, że niedługo przyjedzie. Czy potrzebuje odpoczynku? Rogers jest dość młody. Dzisiaj jest dużo siwych hipsterów. On wróci i będziemy żyć długo i szczęśliwie. Znaleźli nas. Może ty otworzysz? Karola ma doświadczenie. Powstrzymam się. Nie sprzeciwiaj się większości. Więc y, trzymaj się. Powinna była iść na aikido jako dziecko. Kto tam? Może wystarczy im jedna ofiara? To ja. Spoko, dziewczyny, to pan Rogers. Uff, dobrze, przeżyjemy. Teraz jesteśmy bezpieczne. O nie, już po nas! Umarła ostatnia nadzieja na ratunek. Miejcie litość! Łagi to nie wegetarianie. Spróbujmy pseudofotosyntezy i nie szeleśćmy za bardzo. Po sztukach walki na pewno zapiszę się na kurs kamuflażu. Tu się schowam i zacznę przypominać sobie modlitwy. Niebieski koszmar i tak cię dopadnie. Harcerka Karolina się nie podda. Czas połączyć siły. Dobra, nie utrzymamy naszej futrzanej fortecy za długo. Voila! Zabijają mnie! Miliony zębów! Wracaj do swojej fabryki wybryku natury! Żegnajcie, krewni. Nie mam nawet testamentu. Jestem strasznym jeźdźcem. Co powiecie na to? Jesteśmy całe i zdrowe. Profesor? Na tablicę Mendelejewa przyjechał pan! Nasz najdroższy! Nigdzie pana nie puścimy. Różowy atak? Ściany wspinaczkowe! Nie da się uniknąć jej rąk! Dziewczyny, spokojnie, to nie żaden potwór, tylko nasza nowa kucharka. Nie chciałam was straszyć, byłam po prostu samotna. Spójrzcie, zmieniła nawet swój wygląd. Już nie jest taka straszna, a ja już chciałam zacząć na nią polowanie. Hej kochani, czy chcielibyście, aby Huggy Wuggy został waszym nauczycielem? Dajcie nam znać w komentarzach i nie zapomnijcie polajkować. Do zobaczenia, przyjaciele!